W dzisiejszym odcinku złożymy coś takiego podobnego. To już jest stare, takie wysłużone perelowskie. I żeby to wyglądało tak, to trzeba tu skręcić. Tu piszą... Aha, że przykręcić, tak? Dobra, bez przesady, nikt z tego nie będzie strzelał. No, trochę jest. Bez wkrętarki? Nie, no bez przesady. Z wkrętareczką. No, no. Oho. Tak to wygląda. Moim zdaniem nieźle. Ta szafka około 200 zł. To też około 200 zł i to 230 zł. Czyli około gdzieś tak, wiadomo, licząc nawet swój poświęcony czas, około 2 godziny na jedno składanie. No dwie. No może nawet i 3 powiedzmy. Czy warto, czy nie warto, około 1000 zł nowe meble, a zdecydowanie inny wygląd. Jak dla mnie lepsze to niż meblościanka mi się wydaje. Ktoś powie, że pojemniejsze. Fakt, moda się zmienia. No i tak to wygląda. Czyli razem około tam 650 zł powiedzmy, 750. No i plus robociznę taka swoja, licząc te godziny, no nie wiem, no to czy w 1000 można się zamknąć? Pewnie i tak. Zależy jak kto liczy. Czy liczyć robociznę 100 zł za godzinę, czy 20 za godzinę. To już zostawiam na własne przemyślenia.